Indika jest opowieścią o tym, że życie to okrutna podróż pociągiem zwanym chaos. Opowieść o tym, że jeżeli myślisz, że jesteś na dnie i gorzej być nie może, los sprzeda ci kopa i pokaże, że potrafi jeszcze bardziej cię zmielić. Los, który rzuca nami niczym szmacianą lalką, przez jednych postrzegany jest jako Boże sprawdziany, natomiast przez drugich jako falę przeznaczenia, którym trzeba się poddać, wyglądając z zaciekawieniem, gdzie to nas wypluje. Od pierwszych chwil z grą uderza nas przygnębiające poczucie, że gdziekolwiek nie zawędrujemy razem z bohaterami, to nie ma prawa skończyć się dobrze. Duet głównych bohaterów to swoiste magnesy przyciągające każde spleśniałe nieszczęście. Z całym bagażem traumatycznych przejść wspólnie udają się w podróż, w której cel, choć przez krótką, naiwną chwilę, daje im poczucie nadziei. A wspólna wędrówka zbliży ich na tyle, że zacznie w nich rodzić się uczucie, które wbrew jakiejkolwiek logice będzie próbowało znaleźć drogę, aby w pełni rozkwitnąć. Z pewnością daleko im do pary z żurnala. On zbiegły więzień z gnijącą ręką, ona zakonnica z głosem w głowie, który jest niczym trzeci bohater, pełniący również rolę narratora. Ewidentnie nadrzędną rolę pełni tu historia i to ona powoduje, że z coraz większym zainteresowaniem śledzimy toczące się wydarzenia. Polecam wsłuchiwać się w rozmowy bohaterów, używając prostych, logicznych argumentów, uzmysławiają sobie bezsensowność narzuconych religijnych kajdanów. Poza tym towarzyszący Indyce głos to źródło ciekawych filozoficznych wywodów. Część growa najczęściej koncentruje się na wspinaczce, rozwiązywaniu terenowych zagadek. Są również bodajże dwie sekwencje, podczas których będziemy przenikać między dwoma rzeczywistościami. Trochę biegania, zbierania rupieci i odpalania świeczek. Wpadają jakieś punkty, dzięki którym później możemy rozwinąć umiejętności w prymitywnym drzewku. Natomiast kompletnie rozwój umiejętności nie przekłada się na rozgrywkę. Wciśnięto tu również kilka zręcznościowych etapów stylizowanych graficznie na pegasusowe sraczki. Potrafią konkretnie podpalić układ nerwowy i pokrywka z emocji zaczyna podskakiwać. Natomiast są źródłem informacji o przeszłości głównej bohaterki i z każdym kolejnym etapem zdradzają nam poharataną przeszłość, która doprowadziła ją finalnie do klasztornego habitu. Graficznie wszystko prezentuje przyzwoity poziom, próżno tu szukać optymistycznej kolorystyki. Jest smutno, brudno i momentami psychodelicznie. Muzyka, która towarzyszy naszym zmaganiom, pomimo że początkowo nieco zaskakuje swoją plumkowatością, z czasem dochodzimy do wniosku, że idealnie leży niczym weselny garnitur z rynku za pięćset złotych. Historia pęka w niecałe trzy godziny i posiada kilka konkretnych łupnień scenariuszowych. Pomimo tak krótkiej wizyty w tej chorej rzeczywistości, ten czas wydaje mi się jest zdecydowanie wystarczający. Spotkanie z Indyką jest jak wsadzenie palucha do gniazdka, wali krótkim strzałem, ale takim konkretnie soczystym. Nie chcąc zdradzać zbyt wiele z fabuły, gdyż odkrywanie jest jej największą zaletą, zachęcam do ogrania jedynie tych, którzy lubią się taplać w przygnębiających klimatach, których nie odstraszają egzotyczne rozwiązania. Wszystkim szukających bardziej standardowych doznań odradzam i proponuję nie zaglądać do głowy Indyki. Recenzja krótka, bo i gra niedługa, ode mnie sześć na dziesięć i aleluja.
A może bardziej Ave Satan? Choć ja bardziej preferuję Ave zdrowy rozsądek i tego wam życzę. Grajcie, bo warto. Pozdrawiam, Łojciec.